Tutaj na tle sosny, tych drzew, które są w dwóch kolorach, tak, mają ten pień w dwóch kolorach, w dwóch odcieniach brązu, mamy świerka. I ja tutaj trzymam świerkową szyszkę. Podejdę nieco bliżej. Oczywiście szyszki na świerku rosną w ten sposób, w dół. Zaznaczam to też, ponieważ mamy w Polsce też inny gatunek, gdzie szyszka rośnie w zupełnie inny sposób, tak? E, chciałabym też, żebyśmy podeszli. Dzień dobry. Nie wiem do końca, jak ten e, kolor e, scharakteryzować. Tutaj z tej strony właśnie jest e, dużo różnych e, porostów. E, tutaj mamy już taką korę bardziej e, czystą. E, no i cóż, to jest duży, stary świerk, a z młodych oczywiście takich mniej więcej e, przed Bożym, znaczy na Boże Narodzenie się je ścina, no i robią za choinki, tak? Bo świerk jest najczęstszym drzewem, z którego robimy choinkę zimą.
Wszystkie nasze filmy powstały przy współpracy z Nadleśnictwem Kudypy, któremu serdecznie dziękujemy za pomoc.